No i wszystko się zgadza odnośnie ostatniego update'u, gdzie longowaliśmy bitcoina na grupie w okolicy 58 959 tysięcy, co okazało się, jak widać, dołkiem. Dzisiaj bitcoin w okolicy 66 tysięcy, więc bardzo fajny wzrost. No i co, myślę, że a propos jakichś potencjalnych drobnych korekt, myślę, że bardzo szybko zobaczymy atak na 70 tysięcy. Co z Ethereum? Jak poszło? Jak zrealizowała się ostatnia analiza? Dzisiaj to wszystko w odcinku i oczywiście świeża analiza live, także zapraszam do oglądania. Ok, pamiętaj, żeby dać suba, dać komentarz, dać like, jeżeli chcesz być na kanale na bieżąco. Jutro godzina 19 kolejny materiał, czwartek o godzinie 19 analiza altcoinów, także pamiętaj. No i bądź koniecznie, jeżeli chcesz zarobić dobre pieniądze. Ok, przechodzimy płynnie na TradingView. Pamiętaj jeszcze tylko, że wszystko, co usłyszysz na tym nagraniu, jest tylko i wyłącznie moim prywatnym zdaniem i nie są to porady inwestycyjne. No dobrze, mamy Bitcoina. Mamy Bitcoina i Bitcoin. Ostatnio tutaj go graliśmy z tej zielonej strefy. I Bitcoin nam osiągnął take profit pierwszy. Mało brakowało do take profitu drugiego. Więc można powiedzieć, że analiza zrealizowana, co prawda na pierwszym TP, no po prostu na kolejne musimy zaczekać, ale szybko zrobimy sobie update, bo już co widzę tak, nowa strefa wolumenowa. Myślę, że ona tutaj się nie powinna nam rozszerzyć, pomimo że jeszcze świeczka pracuje, bo tutaj też 60 tysięcy to był dosyć ważny opór, więc jak tak dosyć ładnie zeszli, to myślę, że mogą najpierw odreagować odrobinę. Za chwilę pomyślimy dokąd. Tak, no tutaj już ładna świeca, druga zaczyna się świeczką spadkową i ten wolumen tutaj na tej 1,15 tak mocno poszedł, więc faktycznie może być dosyć łatwo zgaszony, bo nie układał się długo na rynku. Tutaj mamy fajny wolumen, ale zobacz, że ten mamy wyrównany, więc ten możemy sobie zabrać, co też fajne, bo to jest potwierdzenie, że tutaj ta strefa jest napchana różnego rodzaju zleceniami i no myślę, że może być dla nas bardzo ciekawa. Tutaj linia trendu globalnego, ten trend jest utrzymany, nawet już ten trend myślę, że możemy dać tutaj, o może tak bardziej i zobaczyć, czy tutaj nie będziemy mieli jakichś odreagowywań. Dobra, to zabieramy, to zabieramy, to na razie nam niepotrzebne. Strefę też to zabieramy, bo tak nisko myślę, że już nie ma potrzeby, żeby trzymać tego bitcoina. Tą strefę zabieramy, to tylko delikatnie poprawię. No i tyle, więc czyścimy, czyścimy.
odrobinę to, co tu się dzieje. I teraz tak, strefa wolumenowa jest, to i mamy strefę czerwoną, czyli no strefę, ja akurat tej strefy nie shortuję, bo nie shortuję. Myślę, że potencjalnie po prostu tutaj może być dłuższa jakaś konsola, dłuższa mam na myśli kilka dni maksymalnie. No chociaż bardzo ważny jest dzisiejszy też dzień, bo mamy poniedziałek, więc jeżeli zamkniemy powyżej tych 66 tysięcy tą świeczkę, a najlepiej D1, powyżej tego poziomu, no to to będzie bardzo silna oznaka, że idziemy dalej. I już wtedy już idziemy na atak tutaj 68, 70 tysięcy. Już na te take profity tutaj do tej strefy, na której będziemy musieli mieć oko, no bo tutaj też jest dosyć ważna strefa do przebicia. Jeżeli nie przebijemy, no to tutaj możemy jakby działać w zakresie tej strefy wolumenowej i myślę, że właśnie o tak w tej strefie zostawiłbym potencjalnie strefę zakupową. Może ją tutaj przyciągnął tylko do 64,5, bo 64,5 też tutaj mamy taki dosyć ważny poziom. Nawet myślę, że go przesunę. Ten wtedy myślę, że jest do zabrania, żeby nie było tego aż tak dużo. No ten myślę, że możemy na tę chwilę jeszcze zostawić. I tyle. Więc potencjalnie możemy mieć jakąś tutaj retest tej linii trendu, chociaż wydaje mi się, że nie, że tutaj pewnie będzie jakaś przekładka tej linii, może tak, może tak. Gdzieś tutaj będziemy mieli faktycznie reakcję odbijającą. Zależy, po jakiej knocie ją pociągniemy, bo pamiętamy, że szukamy takiej linii trendu, która jest respektowana. Im bardziej jest respektowana, tym lepiej to wygląda i tym lepiej ona działa. Więc teraz tak. Jeszcze raz, tu jeżeli zamkniemy linię powyżej tego poziomu, no to w ogóle bomba. Nawet jeżeli zamkniemy tutaj powyżej strefy wolumenowej, to już w ogóle. No ale myślę, że tutaj mamy ten moment na potencjalne jakieś odreagowanie, więc wydaje mi się, że no tutaj to powiedzmy te zakupy zrobiłbym jakoś tak w tej strefie, bo jeżeli nie będziemy mieli faktycznie zamknięcia tutaj powyżej, a zobacz, że na niższych osiach już mamy retestowanie poziomu i już zaczynamy schodzić, więc wydaje mi się, że możemy faktycznie zobaczyć najpierw odreagowanie i że tutaj mamy jakiś lokalny top. Zresztą w tej strefie, no, była to strefa na potencjalną korektę, więc tak to wygląda. Więc take profit daję nowy tutaj, ten drugi dokładam w tym miejscu i w tej chwili mamy po prostu 4 take profity Na ten moment na rynku właśnie tutaj w tych poziomach. Więc trzeba obserwować. Właśnie tak jak często mówię, jak robię akurat dla Was analizy, to nie zawsze mam taki moment, że akurat czysto, czysto widać, nie? Więc trzeba troszeczkę zaspekulować. Więc poziom do obserwacji dla Was. I wiecie, kiedy będzie potwierdzenie przebicia najpierw, czyli nie zejdziemy do strefy, no to po prostu jakby stąd trzeba wtedy wchodzić w pozycję i pierwszym take profitem będzie tutaj ten wyższy poziom. No i tyle. Myślę, że prosta analiza i wszystko wiadomo, tylko trzeba, <clears throat> przepraszam, sobie obserwować. Ethereum. Na Ethereum też mamy, zobaczcie, bardzo fajne wejście TP1 i ta sama sytuacja. Mamy na tę chwilę tylko TP1. I tyle. Tutaj mieliśmy mieć tą potencjalnie strefę na odreagowanie i zobaczmy, czy tutaj mamy jakieś zawroty, chociaż na Ethereum wydaje się, że nie. Że dosyć silne zaczyna się robić, więc trzeba będzie zrobić update. Teraz tylko tak. Ta linia trendu myślę, że jeszcze na tę chwilę może zostać, chociaż spróbuję ją tutaj przeciągnąć po tym knocie. Okej. Tutaj tylko dostosuję delikatnie. Tą linię trendu przeciągnę. Tą linię myślę, że na tę chwilę jeszcze mogę zostawić. I teraz tak, tą strefę zabieramy. Strefę zabieramy i teraz spójrzmy trochę na te Ethereum. Tu mieliśmy tą strefę wolumenową, ale tutaj mamy, myślę, że dokładkę. Ten wolumen jeszcze może nawet rosnąć, bo jeszcze nie mamy zamknięcia tej strefy, więc tym bardziej akurat na Ethereum on może wyjść powyżej. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy blisko tutaj progu, więc nie zdziwię się, jak jeszcze przed zamknięciem tej linii. Tutaj też mamy strefę wolumenową wcześniejszą, więc mamy pokrycie, więc po prostu te poziomy tutaj będą dosyć ważne. Jeżeli je przebijemy, no to po prostu te Ethereum będzie mocniej przyspieszać i będziecie tego świadkiem. Więc tutaj tą strefę jeszcze zostawię, ona jest koloru czerwonego, ale dla mnie na ten moment to są po prostu strefy na odreagowanie. To są strefy szare na obserwację, strefy czerwone na odreagowanie. Nie shortuję tego w takim rynku, a na pewno, no, jeżeli macie darmowy link do grupy w środku, w opisie, <laughs> pod nagraniem, więc tak możecie ewentualnie szukać jakichś reakcji, czy na jakichś małych osiach widzę, że to zawraca i tak dalej, no to wtedy można myśleć o jakimś potencjalnym odwrocie. Więc tutaj strefa zakupowa jest tak naprawdę właśnie w zakresie tego boksa tutaj.
I no tutaj tak samo do tej linii trochę przeciągnę i myślę, że no te 2500 to jeszcze jest jakieś realne na Ethereum, ale pewnie to tyle. Więc jeżeli chodzi o take profity, no to je tylko dość dokładnie tutaj delikatnie zostawię. No i jak na Ethereum, jeżeli chodzi o informacje, no to też tutaj warto po prostu obserwować sobie lokalnie tutaj, o może tak, jeszcze przebicie tej linii trendu. Myślę, że na tutaj lokalnie można coś podpowiedzieć. Ale no na pewno trzeba czekać na zamknięcie właśnie tej świec, wtedy ją dociągnąć. Tutaj ten wolumen, ale wolumen bardzo ładny, jeżeli chodzi o zakupy, więc dobrze, tak, no bo ładny wolumen, ale dosyć tak agresywnie, nie? Bo za krótki czas, bo pamiętacie, jak pokazałem, mamy 15, zobaczcie, że to tak naprawdę stało się w 15 minut, w pół godziny, nie? Tutaj było to samo, troszeczkę pokumulowaliśmy, więc to nie zdziwię, jak się pokumulujemy i troszeczkę zejdziemy. Zobaczcie, że ta strefa jest bardzo blisko, więc no, trzeba po prostu obserwować na małych osiach, co tutaj się dzieje, czy nie mamy właśnie jakiejś potencjalnej zawrotki i tyle. Tak naprawdę nie ma to większego znaczenia, bo ten poziom jest tak nisko, że bez znaczenia za chwilę i tak Ethereum będzie na dużo wyższych poziomach, więc bez większego znaczenia po prostu mówię dla tych, którzy już chcą się pakować, żeby po prostu poczekali sobie kolejną godzinę, 2, 4 i popatrzyli na potwierdzenie. Jeżeli tak, to wtedy z góry kupywać, to i tak macie 0,5%, procent wyżej, żeby kupić, więc już chyba lepiej poczekać albo zająć naprawdę bardzo małą pozycję. Fajny rynek, pomału szykujcie się do tego, że takie wzrosty to będzie nic, że one będą często, no bo rynek będzie nabierał bardzo dużej płynności, co zresztą mówiłem już i tydzień temu, więc powinniście to wiedzieć i najbliższe tygodnie, myślę, że spokojnie do końca listopada, drugiej części listopada, początek grudnia, pewnie gdzieś do Mikołajek. No tutaj pewnie będziemy mieli do tego czasu wzrosty, później pewnie warto będzie coś zabezpieczyć, coś skeszować i poczekać, aż znowu rynek trochę zakumuluje się, ułoży. I tyle. Więc myślę, że strategia prosta. Pamiętajcie, zapiszcie sobie ten odcinek, zapiszcie sobie daty, zapiszcie sobie to, o czym wam mówiłem, żebyście nie byli później zaskoczeni, bo często właśnie zapominamy. Jak nie zapisujemy, to zapominamy i później, o, na pewno tak nie było gadane, albo coś tam i tak, i tak dalej. No, to tyle z mojej strony. Dziękuję za dzisiaj. Pamiętaj, zasubskrybuj, zostaw komentarz, like. Chętnie odpowiem na twoje pytanie, jeżeli zostawisz w komentarzu. Tyle z mojej strony. Dziękuję, cześć.